Poczekaj.
No, chcę oklaski, chcę oklaski.
Czekaj, niech mi się załaduje. Bo o, my P C mam!
Jakiś powitan... Jakiś... Jakiś powitanko masz? Ty?
Ja? Tak.
<laughs>
Haha.
S.
Ja mam pożegnanko dla ciebie.
Bambik. Dobra.
Co?
Ej, daj tam.
Dobra, polecę, polecę.
Ja tak mi laguje. Dobra.
No i widzisz. Ej.
Co, co ty tam robisz, halo?
No, klaski.
Nie wiem, czy to są, nie wiem, czy to są oklaski w, w przyspieszeniu, czy no.
Spokojnie, spokojnie. <laughs> Nie, czasami lepiej nie pytać. <laughs> Nie, na zbindowanych przyciskach, kurde, get out masz.
No.
Bo.
Jest problem. Nie mam itemków. To i tak, że mam dwa sorty.
No to, to...
O, dobra, coś ci mogę dać.
Ja pierwszy. Czekaj.
Żelazne toolsy będą git.
Coś mam. Nie, mam coś lepszego. Coś diamentowego.
W ogóle Benek, Benek mi mówi, jak byłem z nim sam na rozmowie, że mu coś pewnego nie działa.
Okej.
Co mi nie?
<laughs> Okay. No, okej.
Że co mi... Że co mi nie działało?
Okay. <laughs>
Ja nie pamiętasz, co mówiłeś?
Ja nie wiem, czy chcę wiedzieć.
<laughs> Nie, nie pamiętam. Nie, Civic, nie, nie pamiętam.
Jezu, co to się za willa buduje? Co to jest?
Gdzie, gdzie, gdzie?
No z kwarcu. Dobra, idę tam wbić.
Idę ci dać itemki.
O, beacon.
W ogóle Civic, tak.
<clears throat> Stevik.
E.
Ja powiem ci, że ten płot jest tak przemyślany.
Steve Minecraft.
Civic, wie...
<laughs> No bardzo.
Civic, Civic, wiesz co każdy kocha, nie? Wiesz co każdy uwielbia, kocha ponad życie, nie?
Właśnie o co ci chodziło, bo ja nie zrozumiałem.
V P.
No nie wiesz co każdy kocha ponad życie.
No nie wiem, kraść.
P V P.
Dobra, taki fun fact, tam chodzą ludzie i no, to ma związek z kasą.
Robisz bank?
Kasyno!
No jak?
Ej, ja też robię kasyno, zróbmy razem.
Kasyno!
Właśnie to robię. To nie tak, że ci ukradłem dwa staki white concrete'u po to, żeby zrobić to kasyno.
O ty. No nawet nie wiedziałem, że mam.
Cześć. No tak, ukradłem ci.
Także okej. A tutaj dwie osoby mieszkają.
Jakiś las.
One grały kiedyś po dziesięć godzin dziennie, a teraz nic nie robią.
Beacon. Dobra, mączka kostna, dzięki. <laughs> Nie no, nie.
Trzymaj, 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 trzymaj.
O.
Jak się, jak się robi ten, e, ten kwarc czy coś?
Co?
Jak się robi ten kwarc czy coś? Bo zapomniałem.
A żebyś wiedział, to naprawię te łopaty. Będę miał, będę miał lepsze łopaty.
Mówisz, ja mam jeszcze cztery.
No, no i Sigma.
Dobra, wiesz co? Wiesz co? Aha, nie, nie mogę wejść.
<laughs> Ej, co?
Dobra, co oni tutaj mają?
Coś ci jeszcze dam, dobra, coś ci jeszcze dam, poczekaj.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
<laughs> Trzymaj.
Ej, zarąbałem.
<laughs> Co zarąbałeś, co zarąbałeś?
No, na, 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 nadal, nadal, nadal widzę, że pozostało to miłego dnia i srania.
Wędko! O.
No tak, no bo to jest y, nowe motto, nie?
No, no i Sigma.
Ej, halo, co tak agresywnie?
<laughs>
Zaraz włączę Keep Inventory True i się tam do ciebie przelecę, nie?
Ej, yo.
Aha. O.
Czasem nie jest... Czekaj, bo teraz jest wyłączony czy włączony?
Dobra, ej, dobra, mam najlepszy pomysł.
Nie, teraz włączam.
Kradnę jajko. Kradnę jajko.
A.
Kradnij
S?
Kradnij się jajka?
Dobra.
Uuu.
co, kradnij co chcesz, byle nie nic cennego. Bo, bo też będziesz miał rozprawę.
Dobra!
No i potem puste skrzynki będą.
Zakaz handlowania z villagerami.
No ja pierdzielę, ja, nie, ja mam...
Dobra. Co wy tu macie, villagerzy?
O kurde, zrobiłeś enchant? Kiedy?
Dobra, nie stać mnie na takie drogie mają te emeraldy, ci powiem.
Ja i teraz.
Ej, Benio, wiesz, że masz obok y, komisariat.
Dobra.
Tak, wiem, widziałem i się boję.
No właśnie.
Narzędzia, okej, narzędzia, co my tu mamy? Okej, dobra, ta wędka mi się przyda. Lawa. To, to nie jest cenne, nie?
Mm, a co bierzesz?
Żelazne toolsy.
Co ty?
Crossbow. Przyda się.
Co ta wiesz? Yy, słuchaj, yy, coś ci muszę pokazać.
Netherite.
Chodź. Jest tu netherite?
Bloki. Przyda się? Nie. Ja bloki tego wziąłem.
Abym wziął.
Drewno, o, to też mi się przyda.
Coś chciałem, ale zapomniałem.
O, żaby.
Drewno, dobra. Tak, żeby się nie kapli. jedenaście. I patyków trochę. Dobra, nie kapną się jak nic.
Ej, sobie proszę do mob grindera.
Yy.
Yy,
Kamień, dobra, kamień nie będę zabierał, bo mamy mało. Inna.
dobra, koniec tego.
Fajerwerki, ej, fajerwerki tu masz.
Krat.
Ej, zabijesz mnie, zabijesz mnie, zabijesz mnie, zabijesz mnie.
Gdzie?
Fajerwerki mają. No, w innych, widzisz?
Dobra, nie będę.
I pa, ile mają pro, pa ile mają prochu?
Gdzie? A to dla Benka. O kurde.
Dla mnie? Prochy babci?
No bo, widzisz? Widzisz, ile mam prochu?
Sześć staków.
O panie.
Weź to kradnij. <laughs> A mogę ja?
Ja nie mogę.
<laughs>
Ja potrzebuję prochy.
Chodź, chodź, chodź. Szukamy ci miejsca na...
Ja nie wiem.
Yy...
Ja, ja mam jedno serce, nie żeby coś i zero jedzenia.
Pomogę.
Dawaj Stevik ze mną. Nie no,
Więc tak.
Masz fulla teraz.
Stevik ze mną, domek robimy.
A ty tu jesteś. A bo tu jest spam w ogóle. Chodź, chodź, chodź.
Poczekaj chwilę.
Idę po łuk.
Co tu jest? O, mięso. Klej.
A ty, ty zdajesz sobie sprawę, że jestem tego typu graczem, że po dwóch dniach zobaczysz mnie całego enchantowanego z Netherite cztery trzy?
Eee, okej. Mi to tam pasuje, nie?
<laughs> Aha, i wyłączysz keep inventory i mi zrobisz jakiegoś trapa z ripstone'ami.
Jak ci się chce, to spoko. <laughs> Nie, spokojnie.
Nie, spokojnie, tylko raz.
Ja nie, ale trochę osób gra tu, więc...
<laughs> Ale że wyłączysz keep inventory?
Chodź do mapy. Yy, no, czasami włączam, czasami włączam, nie wiem. To zależy jak y, trafisz.
Okej. Ciekawa informacja. Ciekawa informacja. Dobra.
Patrz, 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 bo to jest najważniejsza informacja. Yy, tutaj jest lewica, tutaj jest prawica.
Ale, ale ładna mapa. Ale ładna mapa.
O, dzięki, dzięki. Ona jest y, jeszcze, no, przeterminowana. Yy, polecam ci zamieszkać po tej stronie, czyli w tamtą stronę.
Przeterminowana. Ja buduję z Benkiem domek.
No.
A, razem bud... O, okej, dobra. To jak będę robił trolle, to <laughs> dwie pieczenie na jednym ogniu.
Ej, yo.
<laughs>
Bo jeszcze Benkowi ogarnę Netherite'a.
<laughs> Spokojnie, Stevik, ja już materiał.
Wracaj tu!
Ja Stevik na materiały na dom nam ogarniam. Bardzo fajnie nam ogarniam. Nic nie muszę robić.
Haha!
Okej. Ocelot, fajnie.
Stone.
O ty fr-
Pyk. Drewno. Drewno. Kolejne tutaj. Hmm.
<laughs> Jedz strzałę, jedz strzałę.
Dobra, strzały z poisonem. Możesz się wypchać. Możesz się wypchać.
<laughs>
Dobra, strzały z poisonem. Będzie zabił tą siekierką, ale strzały z poisonem to za wiele.
Mówisz?
Nie no, co tam się dzieje?
Ej, da dawaj bez strzał, dawaj bez strzał.
Tu nic.
Nie mam pełnych ser. Czekaj, czekaj, zjem mięso.
Tutaj. Diamentowa motyka. U.
Aha, co jest?
No, dobra.
Gówno. Pyk, pyk.
Ja w P V P jestem beznadziejny, nie? Także <laughs> zbiłem ci spodnie.
Mi... Nie! Dobra, to to jest! <laughs> Zniszczył mi spodenki, co za frajer, no.
<laughs> <laughs> Sorka, sorka. Yy, spoko, mój miecz ma...
No moje spodenki! Moje spodenki. Ez? Ha, masz jajkiem. Haha, masz jajkiem.
Widzisz, jak ja mam zeza. U mnie te strzały...
Super instynkt.
U <laughs> mnie te strzały znikają, jak je wystrzeliwuję. Nie widzę, jak lecą.
Super instynkt. Ła!
O.
Bo trafił! Dobra.
Prawie pół staka zużyłem na te strzały.
Pierdam. Ej, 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 ej.
Dobra, nie, już ci dam spokój, nie. Z, y...
A ja tobie nie! Haha!
Aha, chcesz bić leżącego? No dobra.
Biała z Żabson i Grubson. Nie wiem, jakiś ten...
Dzięki, <laughs> dzięki, właśnie mi pomogłeś.
Żaby. Dobra, ja już ogarnąłem itemy do domku naszego Stevik. Bardzo legitnie. Nic nie kradłem, sto procent.
No, milion.
No.
Ej, dobra, nie
No.
Właśnie go...
śmieć, nie śmieć.
Zaraz to zniszczę, zaraz to zniszczę. Ile ci zostało serc?
O, siema.
Ile ci zostało serc?
Dwa.
No dobra! Będę jeszcze prawie go zabiłem. No i odleciał.
Właśnie, chciałem ci sprzedać elytrę, ale...
Dobra, gdzie jest, gdzie jest twój dom? Pokaż mi swoje towary.
Ej, czy tylko mi Beniosława tak laguje, że nic nie słyszę?
No, nie tobie. Ej, chodź. Stój. Ej, stój, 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 stój. Masz.
O, dzięki. Dałbym ci coś jeszcze, ale szczerze jestem jednym z biedniejszych graczy.
Ej, ale dobry jestem w P V P? Dzięki. Bo miałem dwa lata przerwy. <laughs> Więc trochę nie grałem w P V P.
Ja P D D.
Bo grałem tylko na modach, więc się trochę odzwyczaiłem. Dobra, dzięki za płotek.
O, już lagi. No i pięknie.
Patrz co zajebałem. Znaczy co?
Czarno.
E, znaczy, znaczy co?
No, aksolotla.
E.
To, to jest, to, to nic nie kradłem tu.
<laughs> No.
Dawaj to.
<laughs> Ej, tu
Zostaw to drewno.
<laughs> No.
masz, tu ma, ej, mam dla ciebie prezent, mam dla ciebie prezent.
Daj, daj.
<laughs> Mam dla ciebie kolejny prezent.
Z moich itemów. Nie no, ale możesz sobie wziąć.
<laughs> Eee, eee. Ja już rzuciłem perłą i się tam zrespię.
Nie!
<laughs> Nie wiesz co beka.
<laughs>
Ja P D D.
Dobra.
Bo ja potrzebuję
Spokojnie tam.
Dzięki.
tylko ós-, chyba ósmy level i lapis dla żuli.
Idę po fajerwerki. Lapis dla żuli, no.
No dla żuli. Ogólnie tak.
Ej, y, robisz ten pomysł z
Ja...
Czyli dla ciebie.
domkiem, co ci mówiłem?
Nie! Moja siekiera! Co żeś zrobił?
No.
Nic nie zrobiłem. Tej wody nie wziąłem, nie pierdzielę.
Nara!
O.
<laughs>
Kurde, mały zombie. Dwóch małych zombie, co to jest?
O, łopata efficiency. Dobra, ja tutaj chyba śmierci.
I ja zro... Nie, bo jeszcze mogłem w sumie wyciągnąć wiaderko z ekwipunku, ale mi się nie chciało.
Ej, Benek, widziałeś latarnię morską?
Latarnię morską? Widziałem latarnię morską.
I co myślisz?
Masywna.
No, fajnie wyszła, nie?
Tak.
No, no wiatr, zdecydowanie.
A i tak nie ma.
Ej, że ja was zabijam w ogóle z żelaznym mieczem samym, to, to, to wy, wy jesteście kukt.
O teraz... O Jezu, teraz chyba jego.
No.
No co?
<laughs>
Nie, Civic, nie, nieładnie.
<laughs>
Nie, jak zbuduję kasyno, nie będziesz miał, nie będziesz miał prawa wstępu.
Macie zapalniczkę, bo to nie moje.
Nie.
Ej, to musimy razem.
Ja?
Ja mam fajny pomysł na to kasyno. Fajny mechanizm, nie?
Ej, chodź na chwilę, chodź na chwilę.
Czekaj, też mam fajne triki.
<laughs> Ja, ja wiem co będzie, ja wiem co.
Dobra nocka.
<laughs> Wiedziałem.
No to zajebiście.
To musiał być wiatr, mi się wydaje.
No, jak nic.
To był wiatr. Ja pierdzielę, nie to drewno. To drewno.
Zginiesz zaraz.
Robię.
<laughs> On się spali. O kurwa! Nie!
<laughs> Ej, czemu ty to tak gównianie zbudowałeś?
Ja to sobie zrobię.
O kurwa, to, to trochę dużo...
Nie wiem.
O.
O, ty zginąłeś!
<laughs> Teraz będę miał spawn pointa tutaj.
Dobra, mam fishing roda, oczywiście ukradłem.
Czekaj, najpierw zrobię to gównianie, a potem to przerobię na ładwie- ładniejsze.
Tak? Dobra, nie zabijaj, mogę wam pomóc budować.
No widzisz? Tak się zatrudnia pracowników.
Tylko nie wiem, co mam robić, nie jakby.
Jestem bardzo, jestem bardzo przekonujący, co nie, Benek?
Benek Official. Ej, Benek Official, yy, robisz ten mój pomysł z piętrami i różnymi ten? Kolorami drewna.
Czekaj.
A ja mam pytanie, Benek, co to jest za gów, znaczy...
E, nie, chyba nie. Nie, nie ma z drewna.
Co?
Ej, Benek, czy ja mogę lepiej zbudować ten...
No, dajmy, let him cook, let him cook.
To, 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 zbuduj, to zbuduj lepiej. Ja, zro, ja, ja robię wewnętrzne, bo ja nie umiem tego.
Let him cook.
Ja powiem... Daj mi po prostu czarne drewno i tego, deep slate'a.
Czarne drewno.
I siekierkę. I ogólnie e, oczywiście siekierkę jeszcze, nie? <laughs> O ty!
<laughs>
Nie no, sp split.
Ej, czekaj, stój, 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 stój. Mam, mam pomysł, mam pomysł. O, odszedł już, a niech to. Dobra, dawaj siekierę.
Z żelazna się zrobi, bo się przepali.
Dobra, nie, nie mam na to czasu. Dobra, jeszcze... Dobra, ty masz, szczerze, ty masz takiego zeza.
Niszczyć ten enchant. Bo on tutaj nie może stać.
Ej! Żelazo moje.
What a Sigma.
Dobra, czekaj, sobie.
Żelazo możesz ukraść.
Mogę?
Pamiętaj, Civic, pamiętaj, jak, jak coś, jak coś potrzebujesz, to ukradnij.
A co, co, co? Zależy od kogo, nie?
No.
A już ciebie nie strzelam, już ciebie nie strzelam, spokojnie.
We mnie teraz będzie strzelał.
<laughs>
O, no, no, strzelaj w niego. Dobra.
To tylko buduje. Nie trafi. Nie trafia.
Ej, czekaj, mam pomysł, tylko ciii.
Widzę cię. Hm.
Dobra, to jak mówiłem, nie mam na to czasu.
Potrzebuję tuf i to.
Tuf.
No tuf.
No jest nazwa takiego bloka, nie?
Kurde.
<laughs> On spadł.
Jaki snajper? Pawcio snajper.
O nie! Pawcio Snajper to nazwa... Ta nazwa mi się źle, źle kojarzy. Pawcio Snajper. Ej, Benek, ej, Benek, Benek, ej, Benek. <laughs>
<laughs> Z każdego roku. <laughs> Nie ma ucieczki.
Ja nie wiem. A ty co jesteś? Dobra, widzę.
Nie ma ucieczki. <laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
Ale to jest głupie. Je.
Hello!
Nie, spokojnie, spokojnie. Teraz się bawię.
Ej, wcale, ej, wcale, ej, wcale nie jestem sus. Stojąc nad siekierką.
Ej, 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 czekaj, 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 mam pomysł.
Ej, mam pomysł, mam pomysł, ej, mam pomysł, ej, mam pomysł, ej.
Z góry, z góry, z góry.
Czekaj, Benek, bo ja chcę wejść.
W lawą.
No, czekaj. Watera, pyk, ale są bro.
I ten enchant trzeba przesunąć.
<laughs>
Skąd ja to wiedziałem?
Biedny Benek. <laughs> O jest!
<laughs>
Co tu się stało z tym domem? O kurde.
Ja P D D. Tarczę wziąć.
<laughs> Jeszcze trafiłem.
O kurde. Ajdź, a przynajmniej mam full H P.
Dobra. Dobra, rozejm, rozejm.
No kurde.
Hej, Benek, Benek.
O
Cholera, ja tutaj buduję domek.
Ja oddam wam bloki. Aha, tak, okej. Piona na rozejm. <laughs>
Otóż tak. Pyk, pyk, pyk.
Piona na rozejm. Eee. Co można?
Wracaj tutaj.
E, nic.
Ej.
Nie, już piona na rozejm. Co można, co można?
Na razie.
Wy coś tam knujecie.
Eee, wsadzi...
Wy coś tam knujecie.
Wiecie, ja skaczę z mostu.
Ej, wiecie, że całego staka zużyłem na was tych strzał?
Ja pierdzielę.
<laughs> Problem nie mój problem.
<laughs> Już nie mam czym strzelać.
Jeszcze ten enchant.
Nie no, żartuję.
Dobra, teraz tak. Tyś i tyś. Dobra, mamy podłogę.
<clears throat>
A właśnie, podłogę ty chcesz robić z tego.
No, tak robię. Ładnie to wygląda.
Dobra.
Mm, to mogę wam w sumie dać jakieś bloki.
No, no tak.
Ej, wy stafowych cegieł robicie, nie?
Możesz dać nam
O, to mam,
No.
tafowych cegieł i z deep
to wam się przyda.
I, i z deep slate'owych.
slate'owych. Ale z deep, deep slate'a to mamy całkiem dużo.
Yy. No, mam takie coś.
Tylko ten tuf.
Ale nie mamy tufu.
Z tego też robimy? Tu?
No bo zrobił w sumie. Czemu nie?
Tylko poczekaj, żeby zaoszczędzić materiały. Robię slaby.
No właśnie, a propos slabów.
Bo...
E,
Propos slabów. Czemu jesteś gejem, Benek?
<laughs>
co? Chciałbyś.
Jest takie losowe.
Dokładnie.
Dosłownie.
Bo jestem randomem, nie?
I dlatego jest śmieszne. No okej. Yy.
No, ty.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Beniosław. No trzymaj
A jesteście
To ja tutaj od razu
bloki.
kuzynami, nie?
postawię. Czekaj.
Czy to jest ten? Tak, to jest.
O!
Jesteście kuzynami, nie?
Jest ten. Chyba.
Trzymaj.
Aha.
Najprawdopodobniej.
Chyba.
Uuu, Sigma, Sigma.
O! Ło, to bolało. Nie wiem, czuję się, jakbym miał dosłownie buty z featherfallingiem, nie?
Ej, ty, to jest szalony pomysł. Czekaj, idę, idę obczaić tą górę wokół.
Tam za tym jest grinder.
<clears throat> Gdzie?
W budowie.
Benek, drewno.
O kurde, faktycznie.
Drewno, jakie drewno chcesz? A, spruce. No to do skrzynki dałem.
Ej, mógłbyś nam pomóc, Wiktor, niszczyć to wszystko.
No właśnie idę, tylko czekaj. Ej, mam, mam y, chory pomysł, ale myślę, że to może wyjść fajnie.
T N T?
To też. Y, ale... Kurde, tu jest głupio, bo tu nie ma wejścia żadnego.
Wejście trzeba zrobić.
No.
Yy, weźcie, zróbcie takie, taki dom tunelowy i na każdą stronę góry, żeby jakieś przejście było, nie?
Nie można.
No można, ja i tak, to, ja i tak tak chciałem zrobić.
Tak, tak w całej górze. Ej, idę przekopać się do drugiej <laughs> strony góry i zobaczyć, ile
W sumie.
Dobra.
tam jest tego.
Dobra, a najpierw... m- Nie, czekaj, stój. Stój, bo cię zabiję, stój. No chodź.
No, co, co?
To była groźba. Musisz to wszystko rozwalić.
Ciąg druta.
Tak, jak druta. Tak się bawimy. Dawaj, niszcz to, Benek, niszcz!
Ty myśl... Kurde, no!
Oj, dobra, trochę zniszczone jest.
O nie.
Włączysz na chwilę T N T? Jedno T N T odpalę tylko.
Zaraz to zbanuję pewnego gracza chyba, nie? Nie, nie działa, nie działa.
Benek! Benek, czekaj! Daj mi stąd wyjść. Nie odpalaj ten bomb.
Tylko zrobić ten. Bum, bum, bo nie chce mi się kopać. To tak nie odpali, bo to...
Rozpali się.
Nie, bo jest disabled.
Chciałem fajny punishment, mam fajny punishment.
Weź proszę odpal, odpal. Fuck.
Yy, daj zapalniczkę.
Benek co mam mówię.
Czemu, czemu, czemu ona u mnie...
No faktycznie, nie działa.
Super. No, dlatego chcę, żebyś włączył.
No, pochodnie, fajnie. O, wungiel.
Ty. No właśnie, po... trzeba w... ten.
Nie, to nasz węgiel! Oddawaj to!
No właśnie, kradnie.
Oddawaj to, to jest na moim terenie.
No to wam wykopię, bo mam szczęście trzy.
Nie damy to, bo, bo... No, a to weź kop diamenty z szczęściem, trzy da, dla mnie.
Dają. Ej, a gdzie, gdzie te prochy?
Masz, tyle, tyle wypadło.
Gdzie te sześć staków prochów?
Ta, tyle wypadło. Myślisz, że ja co, że ja przygłupi jestem? Wracaj tu.
<laughs> Nara?
Dobra.
On wie.
Co? Nie wiem, gdzie jest ten, u Nihilusa.
Dobra, to że, tutaj żelazo to dla mnie, dzięki.
<clears throat> U Nihilusa są.
<clears throat> Ej, czemu wszystkie teksturpaki zjadło?
Siu.
What the shit? Ej, czemu, ej, czemu nie mogę teksturpaków dać sobie?
Nie wiem.
Jakie byś chciał dać?
Potrzebujemy...
No normalne. Jakby klikam done i ładuje się normalnie. O nie, to tylko ten nie działa. Nie wiem dlaczego.
Może jakiś zepsuty plik.
Wyłączam i wszystko ten działa.
Nie.
Full bright! Dobra! A, bo chyba jednego teksturpaka można.
Może na tych wersjach właśnie po prostu. O!
Działa! Dzia- mam dwa teksturpaki, mam dwa. Uwaga, postęp.
Jakie?
Nie, Terera. X-raya.
Aha, a wiesz co robimy za cheatowanie?
<laughs> Nie no, nie, X-raya nie. A to przecież to jest resource pack, nie? O co ci chodzi?
No właśnie.
<laughs> To nie jest
No właśnie. <laughs> Gdzie ty się, gdzie ty się?
Chciałem, chciałem odpalić streama na Discordzie.
No dobra, pokaż.
Wracaj tu!
<laughs> Pokaż, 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 jestem ciekawy. Pewnie szybko wyłączy.
Za dużo piwa.
Gdzie, czekaj, gdzie ja mam shaderki?
Nie wiem, shader masz. E, shader pack.
O kurde, trzy staki węgla mam z tego, yo.
Yo.
A czy co? <laughs> Jezu, wszyscy, wszyscy się biją.
Chill, chill, chill. Chill.
Dzieje.
Wychilluj. Wychilluj.
Chill.
Good boy.
<laughs>
O, przyniosę wam prezenty, przyniosę wam prezenty.
Nie! Nie, nie ruszaj tej lawy. Good boy!
<clears throat>
Ej, bo spali nam się dom.
No co? Wiesz tą lawę.
Co wy tam robicie?
<laughs>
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 Ej, co? <laughs> Czekaj, co? O! O! To jest jakie lagi.
Dobra, ja, ja to przetarty masz przesrane. Jesteś ugotowany, Benek.
Masz te prochy?
Nie, ale mam prezenciki. No, co?
Ja chcę proch.
No nie ty!
Czekaj,
Ej, ja przyniosłem prezenty, a ten bije. No co za...
Dobra, przepraszam.
Co za psychol.
To przepraszam, zabiję tylko Benka.
Tak witasz go...
agresją.
No właśnie. Tak witasz gości. Benka to możesz bić, nie?
To Benek nie goście, nie ja go, więc mogę go bić.
<laughs> Piękne. <laughs> Ej, dobra.
Serduszka, no co ty?
No tak, Benek mieszkasz od dzisiaj. <laughs> Co ja zrobiłem?
Dobra, miałem jeden i pół serca, frajerze! Chodź teraz! Bo jesteś cooked!
Ja to...
You are so cooked, nig!
Serduszka i co?
That was she said.
No kurwa, nie hitnąłem.
Nie.
Dobrze.
Zginiemy razem. Nieważne, tylko ja zginę.
Steve'ek, chodź. A nie, bo to ty miałeś pochodnie. Znaczy ten. Weź tu rozpal.
To mam rozpalić.
O.
A, okej.
<laughs> Benio, co ty tam napisałeś?
Nie, tam mi pisałem. No czekaj, daj, daj mi pisać, daj mi pisać.
Get out!
A mam też dla was, mam też dla was drugie łóżko.
Hmm.
Mm, czekaj, czy jak ty to postawiłeś?
<laughs> Czekaj, czekaj. Nie, czekaj. Daj to łóżko, daj to łóżko. Nie, nie, no trzeba inaczej.
<laughs> Ej,
Nie! Ja początek piszę!
No daj to łóżko. Daj to łóżko.
ej, ja go zabiją z łapki, ja go z łapki zabiją.
O.
Ja go z łapki zabiją. Ej, Benek, lawa, nie ty.
Nie ma lawy!
Ej, ej, nie mam kilofa, gdzie mój kilof? Ej, kilof mi się gdzieś zapodział.
Jak ja żyję?
A, jest lawa! Jestem zbyt mądry.
Ale Benka nie ma.
Ja znikłem, jestem krec!
Oczywiście, że jest. Już ja go widzę na X-rayu, zapomniałeś?
Kto śpi tutaj? To? Kto śpi? O, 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 kolejne dowody. Benek, kto śpi tutaj, jak ktoś śpi tutaj?
Ja.
<laughs>
O, o Boże. Ale brzuch mnie boli. O kurde.
To chyba smerfastycznie.
Myślałem, że to gracz, a to creeper jak.
Właśnie nie, bo mnie... O kurde.
Aksolotl! Dobra, muszę zginąć. A moja lawa! Aha! Kto zniszczył to łóżko?
<laughs> Co?
Weź mnie tepnij, nie chcę mi się to...
Ej, co jest? Okej, a grzecznie poprosisz?
Weź mnie tepnij, nie chcę.
Grzecznie poprosisz?
Proszę bardzo. Dziękuję. Teraz muszę wrócić po moją lawę.
Ej, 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 nie, wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu. Ja mam coś, co ci pomoże, yy, pomoże.
No, pod czym? Nic mi nie może pomóc, ja jestem sam wybitny. Nic mi nie musi pomagać.
Na M S G se pisać.
No, pa- no patrz to, patrz to.
Coś posrało?
<laughs> Cztery miksturki. <laughs>
Ja też dostałem tego weaknessa!
No świetnie, ja mam jeszcze poisona.
Eee, ja ci pomagam, a ty mnie bijesz?
Ej, weź mnie proszę tepnij, proszę.
No, ej, <laughs> co mam? Wait a second!
Ej, proszę tepnij mnie, please. No bo tak jakby...
Ej, wiesz co ci powiem?
Dobra, ostatnie tepanie ci.
Wiesz co ci powiem? <laughs>
<laughs> Co za... O Jezu. Ej, czekaj, mam fajny pomysł.
No, no, tepnij go teraz!
Czekaj, ja, ja rzeczy trochę, ja jeszcze trochę rzeczy poukradam.
<laughs>
Kur...
Leci!
Aj, blisko, blisko. Da, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
Ej, tepnij mnie, to ja watera zrobię.
<clears throat>
Ja też robię watera. Albo boat clutch, boat clutch.
Dobra.
Ej, to
Już, już was
Ja robię boat clutch.
czekaj, nie, ja Benek, Ben, czekaj, czekaj, czekaj chwilę, jeszcze mnie nie tepnij.
tepam, już was tepam.
Dobra, to ja robię, ja robię drabinka klacz.
Boat clutch jest trudniejszy.
Dawaj, tepaj teraz.
Pozdro.
Okej.
Chyba nie do tego teren, oczywiście, nie? Jak nie, to bo teraz do tego. No, gdzie ty mnie tepasz?
No, w przestrzeni, nie?
No dawaj, dawaj, dawaj. Dzięki. Ej, Stevik, mam plan. Cho, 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 chodź na spawna do mnie, chodź na spawna.
Nie, ja jestem w domu.
Nie, chodź, chodź, mam, pla- mam plan. Potrzebujemy itemy przecież.
Algumę.
Potrzebujemy item, itemy do budowy domu.
A, no tak. W sumie racja.
To chodź.
Let's go gambling!
Dobra, walić.
Czy tylko tepnąłeś i on przeżył?
<laughs> Tak. Nie, ja się tepnąłem do niego i go chyba zrzuciłem. Nie, czy na odwrót? Nie, nie wiem nawet co się... Nie, do mnie, do mnie go tepnąłem chyba. Nie wiem.
<laughs> Chodź, chodź Benek.
O kurde.
Chodź, wkradamy się, wkradamy się. Dobra, z- zacieramy ślady.
Czekaj, czekaj. Stevik, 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 Stevik. Widzisz? Widzisz, jak to postawiłem?
Gdzie wy jesteście?
Nie skapnij się, żebyśmy to. Mm. Mm.
Nic tu nie ma.
Beniosław.
No.
Where are you?
Potrzebuję żółtej... Po, tutaj. Potrzebuję żółtej wełny.
A tutaj, gdzie wy macie tu drabinę?
A tam weszliśmy.
<laughs> Ju- Już nie ma drabiny, za- za- zatarłem ślady.
<laughs> Okej, okej.
Okej, sześć pereł.
Profesjonalni włamywacze.
Dobra, dzięki. Perły przyjmę.
Hmm.
Eee,
Wik, tu jest w cholerę żelaza.
no raczej...
pięćdziesiąt dziewięć bloków żelaza. Pozdro.
Znaczy...
A że aż tak możemy kraść?
Trochę babci.
Yy, wiecie, jak, wiecie jak działa prawo na tym serwerze? O Jezu, prawo na tym serwerze?
Nie ma prawa, ja, ja to rządzę prawem.
Yy, prawo działa tak, że możecie kraść, dopóki ten, kogo okradacie, was nie pozwie. Jak was pozwie, to...
Ej, ale przecież nie... A wiesz, że ej, ta, tak fajno ci zdradzę takie coś fajnego. Wiesz, że można w ustawieniach sobie na konsolce sprawdzić takie fajne coś. No na konsolce da, da się zobaczyć taką, taką fajną, wa- kto, kto otworzył skrzynkę w danym czasie, w danym miejscu.
A, no coś wiem, coś wiem, ale po co, <laughs> po co mi to?
Dobra, no to jak, jak Benka nie... Jak oni tu mają formę, dają. Jezu, oni są jakieś bogaci.
Patrz tam dalej, tam dalej. Tam kolejna osoba mieszka.
Oni są, do, oni są, do, oni są dobrzy w P V P?
Mm, no, chyba ta.
Co to robi Gast, mam pytanie.
A on jest happy ghastem.
A, Happy Ghastem. O, w- wypadają z niego łuski?
Nie, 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 chyba nic z niego nie wypada.
<laughs>
Chyba że siodło, ale tak ma na sobie.
A, on poszedł na Z W, bo kebab z o- ostrym sosem. W ogóle ten gift, co Benek wysłał, to go nie komentuję szczerze.